Pet Simulator X Christmas Update Part dwa. Dokładnie tak, słuchajcie, wyszedł nowy, druga, wyszła druga część eventu świątecznego w Pet Simulator X Roblox. Dzisiaj przedstawię wam wszystkie nowości, jakie mamy, i przy okazji też powiem, e, gdzie znaleźć e, tego elfa z pierwszego questu, bo przed chwilą się dowiedziałem. Zrobię też na ten temat shorta, ale tak, słuchajcie, wszystkie nowości, jak, co my tutaj mamy, co tutaj nowego jest, a więc, no to po pierwsze oczywiście questy, jakie wszystkie skończymy, dostaniemy nową taką oto deskę. Eee, nie wiem jeszcze, jakie są kolejne questy, ile ich w sumie jest dokładnie, bo dopiero co wszedłem tak naprawdę do gry, no już może jakieś pół godziny od tego, gdy to nagrywam. Ale słuchajcie, jest tutaj całkiem sporo nowości. Oczywiście największym jest chyba Titanic Cat, e, którego możemy zdobyć albo z tego jajka przez siedemdziesiąt cztery godziny, a szansa na niego mega mała. Naprawdę, jak na to, że z Exclusive Egga jest na niego szansa tak mała, to naprawdę nieźle. E, ale poza tym możemy go zdobyć z tego tutaj jajka, które jest na końcu i które będzie tylko dwadzieścia cztery godziny. Już boję się myśleć, jaka jest na niego szansa tutaj. E, I słuchajcie, e, Titanic Cat, jak on działa by the way, bo część osób może nie wie, ale jest on pięć razy silniejszy niż twój najlepszy pet. Widzę, że ktoś tutaj na autofarmie leci. E, ale tak, Titanic Cat jest pięć razy silniejszy niż najlepszy pet, więc naprawdę e, mega jest silny. Jest są oczywiście candy cane'y, które myślę, że zauważyliście, ale jedną z fajniejszych rzeczy jest to to, to miejscówka. Jak to wejdziemy, odblokuje nam się Santa's Cottage. I w tym Santa's Cottage mamy taki oto domek, z którego, uwaga, bo jak nie widzieliście jeszcze, ile z niego leci gingerbreadów, to upadnie wam szczena. Dosłownie, jakby zaraz zobaczycie. dwadzieścia siedem bilionów. Ja nawet zdobywałem dwieście bilionów, jakby boosty włączone. E, teraz w ogóle mam tutaj H C pety, a powinien, e, powinienem mieć te, żeby więcej zdobywać, po prostu zwykłe. Mimo wszystko, słuchajcie, dodali jeszcze giftach. Mamy teraz takie opcje jak na przykład reject. Ale cały czas nie mogę wziąć mojego huge'a, którego dostałem, bo this is disabled right now. Mam nadzieję, że ja nie mam tak tylko, nie? Że to tak ogólnie jest. Nie wiem, nie działa mi to i nie mogę wziąć huge'a. <laughs> No, przecież się załamię. E, poza tym, e, zresztą przeczytam wam to na stronce, czekajcie. Okej, słuchajcie, jest to w sumie wszystko rozpisane na tej oto stronce, a więc wiem, że na pewno część rzeczy zapomnę wam powiedzieć. Mimo wszystko to jest ciekawa rzecz. E, i na przykład Grinch Theft Event. I to jest coś takiego, że czasami zamiast tego Santa, tego, zamiast tego Mikołaja, e, jest Grinch, który mm, który coś tam robi. E, Zamraża pety i musimy z- pomóc zniszczyć dwadzieścia pięć petów z ice takich oto lodowych tych. E, I dostaniemy wtedy gingerbready, loot bugi, Huge Snowmana. E, Jest szansa dalej, więc to nie jest tak, że jakby jak tego to, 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 to nic. E, No, tutaj oczywiście, że dwadzieścia cztery godziny mam do dopnięcia tego. E, Tutaj tak samo, to już mówiłem. E, Questy, poza tym jest właśnie ten Cottage, Golden Gingerbread, Candy Cane'y i poza tym jest gemka, o, on the bank. O, to jest, to jest całkiem fajne. Dlatego nie widziałem. Buff Santa Paws Sleigh. Santa has taken notice of the Grinch's plan. Eee, five Christmas eggs at random. Tak. Teraz z tego Santa Pawsa dostajemy pięć Christmas eggów randomowych. Czy coś tam. Now draws pets from the... E, sorry. E, dostajemy dropi pety z tych pięciu jaj, co są w tym, więc możemy zdobyć jakieś po prostu peta z tego jajka. E, Mailman coś tam, no, że... E, że to tu ulepszyli, ale... Ale mi to nie działa, nie? <laughs> Dobra, to już sobie możecie poczytać. I jakieś tutaj notyfikacje. No tak, zmienili notyfikacje, które to ulepszyli. Więc to jest całkiem fajne, e, że tutaj to zmienili. E, Poza tym już chyba wszystko wam powiedziałem z tych rzeczy, mam nadzieję, że to nic nie zrozumiałem. I tak, jeżeli chcecie zrobić tego pierwszego questa, musicie udać się na The Void. E, I tutaj, e, ja już to sobie zrobiłem. E, Macie tutaj elfa. O, cały czas on jest, czyli cały czas go widać. E, Więc on dosłownie tutaj, tutaj go macie i tutaj go możecie zebrać, więc to jest wszystko. Ale słuchajcie. Słuchajcie, bo tego nie widzieli, nie będziecie widzieć przez długi czas na moim kanale. Nie no nie, co ja mogę na ogóle. Chcę wydać czterysta Robuxów na Exclusive Titanic Egga. Jedno sobie kupię, bo chcę sobie... Myślę bardziej nad kupieniem tego, tak szczerze, bo według mnie to mi się bardziej opłaca. Eee, I tak, i to już prędzej kupię, ale mam czterysta Robuxów i kupmy sobie jedno jajo. Kupmy, zobaczmy, czy będziemy mieli szczęście. Wątpię. Zobaczę, nagrywa się, nagrywa, super. I tak się pewnie coś zepsuje w nagrywaniu, ale mamy, zobaczmy, jak nas Preston oskamuje, a może nie oskamuje. Uwaga, otwieramy. Eee, Lagbusy nie działają, więc zobaczmy. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie ja.
Oh my god, nie było auto delete na exclusive. To był najgorszy huge. E, Boże, pet z tego jajka. Super, kto by się spodziewał? Kto by się... Nie, nie ja, ja, ja. Ja nie, no ja się nie spodziewał tego, nie. Ja się tego nie spodziewał, nie. Strange dwójka, wow. Dobra, no więc e, tak nasz oto tutaj Preston, ale jedno jajo, nie. Nie było co tutaj. E, może sobie kupię za niedługo te jajka, to osobny odcinek zrobię, bo no, zobaczymy. No tego Titanic to nawet nie chcę wydawać, bo wiem, że no. Ale mimo wszystko dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Jak coś zapomniałem powiedzieć w tym odcinku, to przepraszam. A wyniki z tamtego odcinka, e, wiem, co miały być już <laughs> trzy dni temu, czy cztery, e, na Discordzie dam. Na Discordzie może zrobię jeszcze post e, na ten temat albo na kolejnym odcinku w, zwycięzców, ale ogólnie na Discordzie będzie powiadomienie, więc polecam być na D C i polecam już to obejrzeć kolejny odcinek, bo wtedy to pewnie dam te wyniki i no i cześć, siema, papa, e, cześć.